Hej, hej, hello. A w tym e, filmiku chciałabym Wam opowiedzieć, w jaki sposób odbywa się w ogóle praca ze mną. To, jakie mam dary, moim darem jest super czucie, czyli wyczuwam energię, bardzo małe różnice e, w poczuciu, w tym, czy co się wydarza. Jestem w stanie odkryć rzeczy, które czasami my sami nawet nie chcemy zobaczyć. Jak odbywa się ta praca? Drugim moim darem jest po prostu dar rozmowy z duszą. Z duszą, z żywą duszą, gdzie jestem w stanie po prostu poprzez to połączenie przeprowadzić człowieka w głębsze zrozumienie. No ale jak się odbywa praca ze mną? Praca ze mną jest taką drogą, w którym obieramy się i zapełniamy światłem warstwa po warstwie. Pierwszym etapem pracy ze mną to jest sesja y, oczyszczająca. Nie? Może być to jedna sesja godzinna, to jest część pierwszego procesu. Druga sesja jest sesją już taką oczyszczającą głębsze rzeczy, dlatego że ta pierwsza po prostu pozwala oczyścić pole, przywrócić połączenie Twoje z Tobą z powrotem, z tego wyższego poziomu. Druga sesja pozwala nam zostawić rzeczy zewnętrzne, innych, inne osoby, innych ludzi. Później następna sesja. I wiecie, to jest praca z duszą. Ja mam plan, w którym prowadzę duszę przez określone rzeczy do tego, aby o, abyście ty, ty jako człowiek mógł zrozumieć, czego aktualnie doświadczasz, jak możesz zmienić poprzez swoje słowo, poprzez swo- zmianę swojej świadomości to, kim jesteś. Wiecie, moja praca to jest wiele poziomów, yy, dlatego że jeśli dusza do mnie przychodzi i, i chce wykreować sobie coś w życiu, to jestem wsparciem w tej kreacji, yy, w kreacji tego, w, w kreacji tego. Wiadomo, ty jesteś twórcą, ja tylko wspieram cię yy, do tego, żebyś mógł od, odkryć blokady, tak, czy przeszkody, które uniemożliwiały ci osiągnięcie pewnych rzeczy w twoim życiu. Ja wyszłam z biedy. Lękobyt to był mój naturalny stan w większości mojego życia, e, dlatego że to był stan, w którym nauczyłam się żyć i funkcjonować, wiecie, w traumach, w, w różnych trudnych rzeczach w życiu, w porażkach, w stratach finansowych, tak, i musiałam wstać, bo moi rodzice umarli, musiałam wstać i iść dalej. Więc to robiłam. Wiecie, to nauczyło mnie żyć w oporze, tak? Czyli, że pomimo wszystko i tak jestem takim wojownikiem, że jakby nawet się rozwali, to i tak wstanę, pójdę dalej, nie? To jest moja siła. Dzisiaj widzę to jako siłę.
Ale w tych momentach, kiedy to się wydarzało, no cenię siebie za siłę, ale w tych momentach, kiedy to się dla mnie działo, to nie było dla mnie łatwe, wiecie, wstać i tak jak nie jest dla Was, wiecie, wstać i pójść dalej. W tym momencie tutaj mojego doświadczenia, ja wiem, jaki to jest trud, ja wiem, ja wiem, co to jest ból, wiem, co to jest cierpienie. Żeby tutaj stać się do Was uśmiechać, to musiałam, wiecie, moje oczy wypłakały tyle łez, żebym mogła tutaj być i doświadczać życia tak, jak doświadczam w tej chwili. No ale na początku tak nie było, wiecie, lata temu mojej praktyki, mojej nauki, uczenia się, też yy, rozwoju, tak, różnych szkoleń. I to, co najważniejsze, to pracuję w świadomości, ale również pracuję w rodzie. Nie robię to w sposób, e, używając Hellingera, tylko w sposób, który został mi przejawiony. E, I w ten sposób jesteśmy w stanie uwolnić bardzo grube rzeczy, tak? Ale nie każdy tego potrzebuje, rozumiecie? Dlatego dla mnie każda sesja, każda dusza, każdy człowiek, który do mnie przychodzi, jest indywidualny. Jak się spotykamy, jak cię woła, do mnie przyjdź. Zobaczymy, co mamy razem zrobić. Bo wiecie, to jest dla mnie jak nowa, nowe doświadczenie, zagadka. Przychodzi do mnie nowy człowiek, nowe doświadczenie. Ja mam swój plan, ja wiem, co zrobić, wiem, jak doprowadzić tą duszę do pełni siebie, ale czasami są różne drogi. To tak jak w życiu, że jedna osoba pójdzie przez to, przez tą szkołę, a druga przez inną szkołę i to jest okej. Dlatego dla mnie nie ma schematów, wiecie, schematy uwalniamy. Dla mnie każdy z Was jest wyjątkową osobą, wyjątkową duszą, wyjątkowym istnieniem i dla mnie czuję ogrom wdzięczności, ogrom, ogrom naprawdę mocy, siły tego, jak czuję i widzę, jak następna osoba przechodzi następne rzeczy i ja wiem, że to nie dzisiaj, wiecie, po sesji od razu życie się nie zmieni, tak? Ale że to jest droga, w którą ta dusza weszła i dzięki temu za rok, za pół roku, za... będzie ta dusza, ta osoba w zupełnie nowym miejscu. Wiecie, to nie jest tak, że proces energetyczny, żeby się zapisał w naszym życiu, szczególnie jeśli poruszamy głębokie warstwy naszego istnienia, to ten proces musi się ułożyć w naszym ciele, musi się ułożyć w naszej świadomości, w naszym zrozumieniu, dlatego również, że poruszamy ogrom, wiecie, bo ja pracuję w matrycach, tak, ogrom matryc różnych, to te matryce później w życiu muszą się skleić z powrotem, czyli wejść na właściwe tory, nie? I to jest to, co jest Twoją indywidualną pracą, którą robisz ze mną. Ja jestem, ja jestem wsparciem, tak lubię się nazywać, jestem pomocą, dlatego że dzięki temu, jak ja pracuję, wszystko możesz zrobić szybciej. To jest tak jakby to moje, wiecie, <laughs> kilkanaście lat doświadczeń, tak, nauki, E, i tak naprawdę rozwoju i nie tylko tego, z czego ja się uczyłam od innych, ale najważniejsze tego, czego ja się uczyłam od Boga, wiecie, od rzeczy, od istot niefizycznych, od Boga, który mnie kierował, tak moje wyższe ja, moja intuicja do tego, w jaki sposób mam to robić. Dlatego dla mnie każda dusza jest inna, każdy proces jest inny. Rozumiecie? Bo wy jesteście inni, nie ma jednej, nie, gdzie każdy miał z siebie, każdy doświadczał siebie tak czy tak, ale wy jesteście różni, macie różne doświadczenie i różne rzeczy was zabolały, czy w różnych miejscach jesteście, różne aktualnie różnych rzeczy doświadczacie, tak? Jedna osoba może być gotowa na to, a druga na to, albo jedna potrzebować tego, a druga tamtego. Dlatego tutaj to jest taka, takie otwarcie, pozwól się otworzyć. Po chwili rozmowy ze mną ja będę wiedzieć, po co do mnie przyszedłeś, czy przyszłaś, bo ja wiem, bo ja czuję i rozumiem, ja też wiem, co ja mam powiedzieć, a czego mam nie powiedzieć. Na, bo wiem, czego, na co jesteś gotowy, gotowa usłyszeć, a czego nie w tym momencie i to jest okej. Doświadczyłam bardzo dużo, wiecie, strat, tak? Czyli miałam bardzo bliskie relacje, bardzo bliskie osoby, które były ze mną, też które ze mną pracowały, czy mniej, bardziej. Później doświadczałam tego, że zostałam zostawiona. Ja dzisiaj już to rozumiem, wiecie, że wcześniej czułam się odrzucona za to, że jestem inna, za to, że e, jestem taka czy taka, pewnie tak jak każdy z Was. Ale dzisiaj ja wiem, że to jest proces tego, tej duszy, tego człowieka, że w tym momencie potrzebuję chwili dla siebie, zintegrować siebie w całość, zjednoczyć i dopiero później, jak będzie gotowy, może do mnie wrócić, może wrócić, a może znaleźć, a może nie wrócić. Bo czasami, wiecie, spotykamy się na chwilę, a czasami spotykamy się na dłuższą chwilę, bo jedna osoba potrzebuje tego, a inna tamtego. Ale tutaj, wiecie, ja też uwielbiam transformacje, zmiany, które obserwuję później, jak możemy wejść do tej radości, możemy wejść do tego czucia, wejść do siebie znowu, zaufać sobie, być w sobie w pełni, w spokoju, w miłości, w lekkości. Ale wiecie, to, to nie dzieje się w jednej chwili, dlatego że to jest praca. To jak idziesz do terapeuty czy psychologa, spotykasz się tam raz w tygodniu i robisz swoją pracę. Ale tutaj praca ze mną jest pracą jak z terapeutą, plus do tego doświadczasz rzeczy, uwolnień, których terapeuta nie jest w stanie uwolnić dla ciebie, bo poruszamy różne pola energii, które dzięki temu, że ja to rozumiem, ty nie musisz, <laughs> ale wiem, jak to zrobić dla ciebie, żebyś miał tą jakość, miał to zrozumienie i mógł pójść dalej w swoje piękne, cudowne życie. Bo ja czuję ogrom powołania i dla mnie to, dlaczego tutaj jestem, dlaczego to robię, to robię to dlatego, dla ciebie, tak, który to oglądasz, żebyś Dzięki mojemu doświadczeniu nie musiał doświadczać tych trudów, co ja, żeby to się dla ciebie zadziało szybciej i żebyś nie potrzebował całego życia, żeby być w miejscu, w którym ja jestem, tylko żeby to się zadziało może w rok, może w pół roku, bo mniej więcej od początku do końca rozwój trwa dwa trzy lata, tak? W momencie, kiedy wchodzisz na ten rozwój, a ja jestem ostatnią kropeczką w tym rozwoju. Tak się czuję.